Na tej lekcji opowiem Ci o trzecim sposobie elektryzowania ciał, odbywające się poprzez indukcję. Zapraszam. Zacznijmy od doświadczenia. Mamy nasz domowej roboty elektroskop, który zbudowaliśmy na poprzedniej lekcji. Plastikową rurkę potarłam o materiał, aby ją naelektryzować, a następnie zbliżyłam do elektroskopu. Zbliżyłam, ale nie dotknęłam. Co się stało? Paski folii aluminiowej rozchyliły się. Dlaczego tak się stało? Plastikowa rurka naładowała się ujemnie. Gdy zbliżyliśmy ją do elektroskopu, te ujemne ładunki zgromadzone na rurce oddziaływały na swobodne elektrony pręta elektroskopu, odpychając je. Na pręcie elektroskopu zgromadziły się ładunki dodatnie, a elektrony przemieściły się na paski folii. Naładowane jednoimiennie paski folii zaczęły się odpychać i rozchyliły się. Gdy od elektroskopu odsuniemy plastikową rurkę, paski folii wrócą do pozycji wyjściowej. A to dlatego, że ładunki ujemne z powrotem rozprzestrzeniły się równomiernie po całym pręcie, równoważąc ładunki dodatnie. Jeśli do elektroskopu zbliżę ciało naładowane dodatnio, na przykład szklankę potartą tkaniną, paski folii znów się rozchylą. Tym razem to dodatnie ładunki zgromadzone na szklance oddziałują na swobodne elektrony pręta elektroskopu, przyciągając je. Na pręcie elektroskopu zgromadziły się ładunki ujemne, a ładunki dodatnie, jakie pozostały na paskach folii, spowodowały ich rozchylenie. Podsumowując, jeśli do metalowego ciała obojętnego elektrycznie zbliżymy naelektryzowany przedmiot, to w ciele dotychczas obojętnym nastąpi rozdział ładunku. Obszar leżący najbliżej naelektryzowanego przedmiotu naelektryzuje się ładunkiem przeciwnym niż zgromadzony na zbliżonym przedmiocie, a pozostała część naelektryzuje się ładunkiem tego samego znaku. Jest to tak zwana indukcja elektrostatyczna. Spójrz na to doświadczenie. To, co zaobserwowałeś, zaszło dzięki, po pierwsze, polaryzacji cząsteczek wody. Cząsteczka wody tworzy dipol elektryczny, co oznacza, że jest to układ dwóch równych co do wartości różnoimiennych ładunków elektrycznych położonych w niewielkiej odległości od siebie. W okolicy atomów wodorów mamy przewagę ładunku elektrycznego dodatniego, a w okolicy atomu tlenu przewagę ładunku elektrycznego ujemnego. I po drugie, przez naelektryzowanie balonu. W wyniku tarcia zgromadziły się na nim ładunki ujemne. Gdy zbliżymy balonik do wody, jej cząsteczki ustawiają się tak, że ich dodatnio naładowana strona znajdzie się bliżej balona. I w tej sytuacji balon jest jednocześnie przyciągany przez dodatnio naładowaną część cząsteczki wody i odpychany przez ujemnie naładowaną część cząsteczki wody. A w związku z tym, że strona dodatnio naładowana jest bliżej balonu, oddziaływanie przyciągające jest silniejsze niż oddziaływanie odpychające, a stróżka wody odchyla się w stronę balonika.
Podobnie przez indukcję elektryzują się izolatory. Nie ma w nich swobodnych elektronów, ale zamiast tego powłoki elektronowe mogą przemieszczać się względem jąder swoich atomów i w ten sposób także tworzą się dipole. Zauważ, że gdy powłoki elektronowe się przesuną, jądro już nie znajduje się w środku atomu. Pokażę Ci teraz, jak indukcję elektrostatyczną wykorzystać do tego, by sprawdzić, jak naelektryzowany został dany przedmiot. Doświadczenie trzecie. W nakrętce od butelki umieść plastelinę, a następnie wbij w nią słomkę. Wytnij pasek papieru o szerokości pół centymetra i długi jak kartka A cztery. Jeden jego koniec umieść w słomce, a drugi w gnieździe miernika oznaczonego literą V. W gnieździe oznaczonym jako K O M umieść zwykły przewód miernika, tak by końcówka przewodu dotykała blatu stołu. Włącz miernik, ustawiając go na pomiar napięcia stałego, symbol V, na zakres do dwustu miliwoltów. Szybkim ruchem zbliż jakiś naelektryzowany przedmiot do słomki i obserwuj wskazania miernika. Co się stanie? Miernik wyświetli jakąś wartość. Nasz pasek z papieru słabo przewodzi prąd i to głównie za sprawą wilgoci zawartej w papierze. Gdy do słomki zbliżę przedmiot ujemnie naładowany, spowoduje to odepchnięcie elektronów wzdłuż paska papieru. Przepłyną one w krótkim czasie przez miernik, a na wyświetlaczu otrzymam wartość ze znakiem minus. Gdy odsunę mój ujemnie naelektryzowany przedmiot, elektrony zaczną wracać na swoje miejsce. Znów przez krótki czas będą przepływać przez miernik, a nam wyświetli się wartość ze znakiem plus. Gdy zbliżymy przedmiot naładowany dodatnio, otrzymam odwrotne wartości. Najpierw elektrony przepłyną przez krótki czas przez miernik w stronę słomki, wyświetli się wartość ze znakiem plus, a gdy odsunę dodatnio naładowany przedmiot, elektrony wrócą na swoje miejsca, znów przez krótki czas przepływając przez miernik, na którym wyświetli mi się wartość ze znakiem minus. Zapamiętaj najważniejsze. Elektryzowanie ciał może odbywać się poprzez pocieranie, dotyk, indukcję elektrostatyczną. Dipol elektryczny to układ dwóch równych co do wartości różnoimiennych ładunków elektrycznych znajdujących się w niewielkiej odległości od siebie. Zbliżenie naelektryzowanego ciała do ciała elektrycznie obojętnego powoduje rozsunięcie ładunków elektrycznych w tym ciele.